Ostatnie kilka lat w rozwoju technologii to wielki skok jakościowy, jeśli chodzi również o skanowanie 3D. Z ustawy o ochronie dóbr kultury i dziedzictwa narodowego jasno wynika, że każdy zabytek znajdujący się na terenie Polski powinien być skatalogowany i udokumentowany. Od kilku lat możemy zauważyć, że proces cyfryzacji w muzealnictwie przebiega w jakiś sposób. Nie jest to sposób płynny, szybki, ale raczej wolny i nieusystematyzowany. Skanowanie 3D w muzealnictwie to technologia, która może wiele pokazać, a jeszcze więcej odkryć. A więc do czego skaner 3D może przydać się w muzealnictwie oraz jakie argumenty przemawiają za użyciem tej technologii? Bardzo ważnym aspektem w muzealnictwie jest dokumentacja naszych prac. Dzięki pracy ze skanerem 3D jesteśmy w stanie wykonać tą pracę w sposób szybki i płynny. Dokumentacja w skali 1 do 1 obiektów, dzięki której czas pracy skraca się około 80%. Dzięki użyciu skanerów, których praca opiera się również o akwizycję tekstur, jesteśmy w stanie wykonać dokumentację polichromii skanowanego obiektu w sposób niemal idealny. Skanowanie 3D obiektów muzealnych to także bezinwazyjna metoda badawcza. Wykorzystanie skanu 3D umożliwia również dokumentację pełnego procesu konserwatorskiego oraz dokumentację stanowisk archeologicznych. Dzięki technologii skanu 3D jesteśmy w stanie tworzyć cyfrowe biblioteki eksponatów muzealnych. Te, które do tej pory znajdowały się w magazynach, możemy również dzięki temu eksponować na przykład na stronach internetowych. W najbliższej przyszłości uważamy, że ilość skanerów i operatorów skanerów 3D w muzeach będzie się zwiększała, a stopień cyfryzacji gwałtownie wzrośnie.